I could always be the one you wanna call when it's cold outside.
Marcel po wspólnej imprezie z Anetą doszedł już do siebie. Ma plan, jak udobruchać mecenasa Pawlaka, ponieważ chce za wszelką cenę zostać w ich mieszkaniu. Chłopak postanowił zrobić im śniadanie. Gdy Mariusz schodzi na dół, jest zaskoczony tym, co zrobił dla nich Piekarski. Marcel postanawia przejść do rzeczy i pyta Pawlaka, czy może zostać w ich mieszkaniu. Mariusz nie ma serca, żeby mu odmówić, lecz stawia jeden warunek. Zero narkotyków w ich mieszkaniu, bo Aneta musi się pilnować, żeby nie wrócić do picia. Marcel jest zachwycony i nawet obiecuje mężczyźnie, że będzie ją pilnować. Za to Anecie bardzo spodobała się wczorajsza impreza z nowym lokatorem i chciałaby ją powtórzyć. Już widzę, jak Marcel Piekarski pilnuje Anetę. On sam siebie nie umie upilnować, żeby nie robić głupot. A co dopiero Anetę, która jak się uprze, to musi to mieć. Myślisz, że zasłużył na drugą szansę?